W świecie kulturystyki niewiele nazwisk na trwałe wpisało się w historię dla przyszłych pokoleń, jednak Flex Wheeler to imię, które prawdopodobnie nigdy nie zginie. Długo po swojej szczytowej formie nadal jest źródłem inspiracji dla wielu kulturystów i nie tylko, nawet dla osób ćwiczących, którzy gdzieś tam oglądają go w internecie i czerpią z tego inspirację. Zanim zaczniemy ten materiał, zostaw koniecznie subskrypcję, łapkę w górę, a my lecimy z tematem. Zobaczmy, jak legenda zdobyła swój status i czym zajmuje się obecnie. Flex Wheeler jest powszechnie uważany za jednego z najbardziej podziwianych zawodników I F B B w świecie kulturystyki. Jest również częstym zwycięzcą profesjonalnych zawodów. Mimo swoich osiągnięć życie byłego mistrza było prawdziwą huśtawką emocji. Flex urodził się i wychował w kalifornijskim mieście Fresno w rodzinie o dosyć niskich dochodach. Z powodu dysleksji nie odnosił sukcesu w nauce, ale zawsze wyróżniał się w sporcie. Przyznaje, że zmagał się z ciężką depresją w różnych momentach swojej przeszłości. Dorastanie było dla niego bardzo trudne. Flex był ofiarą przemocy w dzieciństwie i nawet miał tendencje samobójcze jako młody chłopak. Doświadczenie przemocy w dzieciństwie doprowadziło do poważnych kompleksów w jego życiu. Jednak mimo trudności na swojej drodze odkrył kickboxing, a następnie kulturystykę. To pomogło mu oczywiście odbudować swoją samoocenę. Flex Wheeler trenował sztuki walki jako nastolatek, zanim oczywiście rozpoczął karierę kulturysty. Dzięki ogromnemu wysiłkowi włożonemu w trening i ciężkiej pracy stał się dość mocnym zawodnikiem taekwondo. Następnie rozpoczęła się jego kariera kulturystyczna, chociaż jego elastyczność mięśni i bycie dobrze rozciągniętym zawdzięcza się treningom sztuk walki. Flex pracował także jako policjant przez krótki czas, aby realizować swoją pasję do kulturystyki, która, jak wiemy, do najtańszych nie należy. Ta elastyczność mięśni, rozciągliwość mimo dużej masy Wheelera przyniosła mu przydomek Flex. Chociaż Flex miał reputację aroganckiego i egocentrycznego, twierdził, że wynikało to z potrzeby rekompensowania swojej introwersji i niepewności jako dziecka i młodego człowieka. Flex Wheeler zadebiutował w zawodowej kulturystyce po kilku latach podnoszenia ciężarów, aby rywalizować o mistrzostwa Arnold Classic i mister Olympia. Jest czterokrotnym mistrzem Arnold Classic, a jego ostatnie zwycięstwo miało miejsce w dwutysięcznym roku. Wygrał Arnold Classic w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i dwa tysiące. Brał także udział w wielu edycjach mister Olympia, choć nigdy nie zdobył tytułu. Flex brał udział w mister Olympia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, ale nie zdołał pokonać Doriana Yatesa. Srebrny medal Sandow został wręczony przez George'a Chouinard z Powerhouse, który trafił do tegorocznego drugiego miejsca, czyli Flexa Wheelera. Brał on również udział w zawodach mister Olympia w dziewięćdziesiątym ósmym roku, w dziewięćdziesiątym dziewiątym jednak nie wygrał. Flex jest jednak uważany za jednego z lepszych kulturystów wszechczasów, a jego niezwykła symetria sylwetki wyniosła sport na nowe wyżyny, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku został uwikłany w prawie śmiertelny wypadek samochodowy, który mógł go sparaliżować na resztę życia. Po powrocie z depresji zaczął trenować od podstaw, szybko wracając na szczyt rankingu kulturystyki, pamięć mięśniowa tam zadziałała doskonale. Flex dokonał udanego powrotu na scenę kulturystyczną po miesiącach rehabilitacji. A ilu ludzi może powiedzieć, że potrafi złamać szyję w dwóch miejscach i wrócić po kilku miesiącach, aby to zrobić? W końcu wygrał kolejne zawody i zajął drugie miejsce w Arnold Classic. Potem zajął ósme miejsce na świecie, kończąc drugim miejscem na Olympia w dziewięćdziesiątym ósmym roku. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku tuż po Ronnie Colemanie zdobył drugie miejsce, otrzymując czek na pięćdziesiąt tysięcy dolarów, certyfikat, srebrny medal Sandow oraz srebrny medal mister Olympia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdy zajął drugie miejsce w mister Olympia, zauważył pogarszanie się stanu zdrowia, kiedy po każdych zawodach przybierał od trzydziestu do czterdziestu funtów, mając poważne obrzęki rąk i nóg, a nawet narządów płciowych. Według niego lekarze opierali się na jego wyglądzie fizycznym, co sprawiło, że nie przeprowadzili niezbędnych badań i dobrej diagnozy. Ostatecznie wykonano biopsję i odkryto, że cierpi on na stenozę kłębuszkową i jedno z najbardziej śmiertelnych schorzeń nerek. Flex próbował ponownie rywalizować pomimo dużych dawek leków, które musiał przyjmować i sytuacja nadal się pogarszała. Lekarze byli jednak zaskoczeni zdolnością Flexa Wheelera do radzenia sobie z tą chorobą. Flex zakończył karierę profesjonalnego kulturysty w dwutysięcznym roku po wygraniu Arnold Classic i Grand Prix na Węgrzech. Kontynuował jednak rywalizację do dwa tysiące trzeciego roku, zanim przeszedł przeszczep nerki. Problemy z nerkami postępowały do tego stopnia, że mógł umrzeć z powodu niewydolności nerek. Po całym tym cierpieniu Flex Wheeler dokonał szalonego powrotu w wieku pięćdziesięciu jeden lat w dwa tysiące siedemnastym roku na mister Olympia, rywalizując w dywizji Classic Physique, ale zajął tylko piętnaste miejsce. Problem z nerkami spowodował blokadę w jego tętnicach i zatrzymał przepływ krwi do nóg, powodując problem układu naczyniowego. Flex nie miał wyboru, jak tylko amputować część prawej nogi po przejściu przez kolejne leczenia. W rzeczywistości, kiedy musiał poddać się operacji, stracił więcej. Jego kariera się skończyła i stracił wszystko, co zarobił. Jednak on się nie poddał i pomimo trudnych chwil w życiu Flex zdołał je w znacznej mierze pokonać, walcząc z nim. Obecnie mieszka ze swoją rodziną i czerpie satysfakcję z osiągnięć, które zdobył w swojej karierze. Jednocześnie nadal jest inspiracją dla innych. Ludzie myślą, że to wszystko może być dla niego przygnębiające, ale sam Flex twierdzi, że czuje się szczęśliwy, ponieważ żył na własnych zasadach. Dni kulturystyki Wheelera się skończyły, ale jego misja dziś jest znacznie ważniejsza, a świat powinien być wdzięczny, że wciąż żyje i dawał i daje w sumie do dnia dzisiejszego taką inspirację. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zostaw oczywiście subskrypcję, łapkę w górę. Napisz w komentarzu, o czym byś chciał, abym nagrał kolejny materiał. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Pozdro.